Po prostu oglądamy kolejną walkę dosłownie w tym samym miejscu. Jankos leci przez całą rzekę. I pytanie, kto zada tylko te ostateczne obrażenia, zarówno on i na jednego, jak i na drugiego. Skąd ten double kill? Nawet nie mam pojęcia, ale cóż za styl Marcina Jankowskiego. pięć jeden dwa na Lee Sinie.
S K musi teraz wziąć tego smoka. Fnatic jest czterech na pięć, Bwipo jednak za pięć sekund i będzie miał dostępną teleportację. To może się skończyć tragicznie dla ekipy z Niemiec.
I ten smok wydaje się być naprawdę a, skarbem, ale o tym za chwilę, bo pojawi się także teleportacja ze strony Bwipo.
Oj tak.
Ten od razu wskakuje w trika. Jest bullet time od Miss Fortune. Rengar poskromił tutaj Panteona, jednak zgryzie piach, ale Kokon trafiony w trika. Rappel do góry zagrany, ale co z Selfmade'em? Okej, podbicie ze strony Orna. Nemesis jest fenomenalny.
Pamiętasz, co mówiłem o Elise, która gankuje zamiast farmić? I robi to ponownie! Jankos, jesteś bestią w tej kwestii! I nie ma tutaj już nikogo do pomocy. Bwipo, jeżeli się z tego wydostaniesz, to jesteś Bogiem, aczkolwiek nie widzę nad twoją głową aureoli.
W takim razie jakie przedmioty zakupi Sakra? Może o tym zaraz, bo jednak w sporych tarapatach zaraz Inspired przybliży się do swojego przeciwnika. Jeszcze jeden autoatak! Jest błysk, Inspired to przeżyje, jednak nie, miniony! O, o, teraz sytuacja na dolnej aleje, w której Upset może mieć spore problemy. Szósty poziom dla Jankosa, ależ on go pięknie wykopał!
Każdy Lee Sin wciśnie Q, każdy Lee Sin wciśnie Q, ale Q wciska Syndra. I Vitality odgryza się rywalom, lecz tego roamu ze strony Wundera i Hans Samy chyba się nie spodziewali. Pierwszy atak już się rozpoczął, drugi następuje chwilę później. Vitality nie ma many tu Selfie, nie ma zbytnio nadziei na ucieczkę z tym flashem na cooldownie. I dobry roam duetu Rogue ratuje im skórę. No jest jeszcze moment, w którym Lee Sin ma coś do powiedzenia, więc szuka zagrania, ale mówiąc o nich, Hylissang nadal nie trafił chyba żadnego stuna, ale to nie było potrzebne. Stretching Stack wystarczy i ileż obrażeń tutaj Rekkles dołożył. Od niego kule z pistoletów, z armat puścił Gangplank, co jego. No i nie było prawa, w którym Crownshot oraz Limit mogli to przetrwać. W przeciwieństwie do Cloud Drake'a, to nie jest sub-objective, który można oddać. Idzie Jankos i po prostu sobie kradnie o tak! Marcin Jankos Jankowski z kluczowym zagraniem dla G dwa!
cztery do trzech, jak to będzie wyglądać? Excel nie wygląda źle, ale patrzcie na to. Ten Panteon z kilkoma zabójstwami w tym momencie będzie się znęcał nad Varusem, nad Tahm Kenchem. Błysków nie mają, nie mają także życia. Czas kupić tutaj trumnę, panowie. Tore podobnie. Świetne ulti od Barda, piąty poziom i kolejne zabójstwa dla G dwa Esports.
I dlatego właśnie kochamy Panteona w dżungli, bo on nie musi się przejmować farmieniem. Chyba, chyba chciał oddać killa.
Tak, tak, tak.
Mad Lions nie wiedzą, czy się grupować, czy atakować Perkza, bo tutaj G dwa wcale nie jest w idealnej predyspozycji.
Jankos?
Jankos znalazł okienko, żeby ukraść smoka, dusza dla nich, ale również i Teamfight Wunder z pięknym wejściem, a resztę roboty dokona Caps, ten z dziewięcioma zabójstwami na tej Vayne. I Carzzy tutaj czaruje, ale kolejne Q trafione, niczym magnes jakby rywale trzymali na te Sonic Wave'y. Jankos z pięknym zabójstwem.
Teraz Bwipo ma szóstkę, Wunder musiałby szczyścić falę, ale on podbierze sobie kozła, będzie w stanie wygnać przeciwnika, sprawić, że straci trochę doświadczenia, chociaż to jest!
Oj, nie wiem, co będzie dalej, w tym momencie flash wykonuje Jankosa! First Blood na konto G dwa!
I uciekaj stąd, Bwipo, bo Marcin jest na miejscu.
Razork oraz Dos już w okolicy swojego strzelca. No i Kobbe. Wcześniej Splice całościowo było dużo bardziej late game'owe. Teraz natomiast Misfits chce naciskać i robią to naprawdę skutecznie. Kolejne zabójstwo, już killing spree w rękach Kobego i powrót na pewno udany. Jednak shutdown trafia na konto Selfmade'a i idą cios za ciosem. Febiven dołącza do drużyny, ale nic nie może tutaj zrobić. To jest triple kill dla Selfmade'a. Wow!
Vander ustawił się pod latarnię. Nie wiem, ile informacji z wardów dostali, bo wardów na rzece zbytnio nie mają. Co robi Hylissang?
Hylissang.
Nie, ale nie wywali się, ale wciąż co jest odwalane tutaj. Wieża dezaktywowana. Ten dive się odbywa! Ale Hans Sama cały czas tańczy, Rekkles teraz pod wieżą!
Nie!
Hylissang go wyjmuje. Czy jest wsparcie od Rogue? No nikogo nie ma. Dlatego Vander też zginie.
Tepek, cokolwiek!
Nic nie ma, wszystko na cooldownie.
Ależ mi jest szkoda, Rogue. No, no nie wiem, co tutaj.
No! Minion! Vander double kill!
To będzie smok, który da tyle wartości. Ba, już nawet w tym momencie Larssen ma jakiś armor, więc amplifikacja tegoż byłaby mm, dobrą wiadomością. Hans Sama jest w tarapatach, Selfmade po prostu go wykluczy! To jest one shot! I o tym właśnie mówiłem. Kiedy Evelynn jest przyspieszona, ona takie rzeczy będzie ci robić. To jest Brackage of Night przez następne, jeżeli się nie mylę, czterdzieści chyba czterdzieści pięć sekund. A to jest czas, w którym Selfmade może sflashować i po prostu go zabić.
Mhm. I wow, czy widziałeś?
Noms? Pozdrawiam.
Jankos musi utrzymać bazę przez piętnaście sekund.
Czy będzie w stanie? Sett nie ma zbyt wielu narzędzi, żeby to zrobić, a przy życiu Rekkles, przy życiu Selfmade, przy życiu Bwipo stara się cokolwiek zrobić, stara się zatrzymać to show, ale to jest tylko Sett. dwa jeden zero Inspired. Na pewno tych leśników nakreślaliśmy i nakreślać będziemy tak ważni w tej serii, ale właśnie teraz będą wjeżdżać wraz ze swoją erką.
Oho!
To jest tona obrażeń i Capsa już nie ma na Summoner's Rift. Pierwszy zgon, Jankos, ciebie czeka ten sam los.
Jankos nie ma flasha.
Zakładam, że akurat tutaj szykuje się Blade of the Ruined King.
O! Powiem tak, witamy serdecznie. Kto będzie szybszy?
Reczka?
<laughs> Jednak Jankos, ale jeszcze do tego wleci R K od Perkza.
No.
I możesz mieć ultimate jako Bwipo, ale aż szkoda ci go używać w takiej sytuacji.
Za czterdzieści sekund także powstaje pierwszy smok na tej mapie. Ładny hook od Vandera, ale czy to będzie pierwsza krew? Dokładnie tak!
Na bocie całkiem niezłe trady. Gdyby Hans Sama pewnie trafił, to Rogue wchodziło, ale i tak będą wchodzić.
Okej. Death Sentence trafia, jest zagrany Ignite i to może być znowu pierwsza krew na koncie Rogue. Te kotwica nie trafia ściany i tym samym Aphelios, First Blood. Czy trzeba mówić coś więcej?